Czy znasz takie pojęcie jak rodzic helikopter? Rodzic helikopter, oczywiście metaforycznie rzecz ujmując, to jest taki rodzic, który nieustannie krąży nad swoim dzieckiem, jak właśnie taki helikopter. Krąży nad nim i próbuje kontrolować każdy najmniejszy chociażby aspekt jego życia czy też rozwoju. Samo to pojęcie, czy też powiedziałbym wątpliwej jakości moda na bycie rodzicem helikopterem przywędrowała do nas ze Stanów Zjednoczonych i niestety, ale z tego co ja obserwuję, tego typu rodziców jest coraz więcej. Tutaj chodzi o tak naprawdę skrajną formę bycia takim nadopiekuńczym rodzicem. Rodzicem tak nadopiekuńczym, że on szkodzi swojemu dziecku, że negatywnie wpływa na jego rozwój, no i generalnie osiąga efekt od zamierzonego, no bo oczywiście tym rodzicom zależy na tym, żeby pomóc dziecku, żeby wesprzeć jego rozwój, robią to wszystko z miłości, no ale niestety to się nie udaje i tak jak powiedziałem, dzieje się coś dokładnie odwrotnego. Te dzieci uciekają od swoich rodziców, są przytłoczone ich wszędobylskością, wszechobecnością, tak, wyrastają na takie no, niezaradne ciamajdy, na ludzi po prostu niesamodzielnych, a rodzice, którzy są rodzicami helikopterami, bardzo szybko się też wypalają, są przemęczeni tą swoją rolą rodzica, no i generalnie wszystko układa się nie tak, jak powinno. No ale dobrze, podam Ci może parę przykładów, gdzie można zaobserwować, że rodzic jest tak naprawdę rodzicem helikopterem, bo musisz też wiedzieć jedną bardzo ważną sprawę. Ci rodzice nie zdają sobie z tego świadomości, oni totalnie nie są w stanie pojąć, że no, należą do tej grupy i że robią coś nie tak. Dlatego przysłuchaj się, bardzo proszę, posłuchaj do samego końca to, co mam Ci dzisiaj do powiedzenia i zastanów się, uczciwie odpowiedz sobie sama przed sobą, czy też sam przed sobą, czy Ty po prostu tutaj gdzieś nie przesadzasz na tym polu nadopiekuńczości. Podam parę przykładów, żeby było Ci to po prostu łatwiej zrozumieć. Rodzic helikopter może, dajmy na to, codziennie robić swojemu dziecku jakieś śniadanie czy też kanapki. W momencie, kiedy dziecko zapomni tych kanapek do szkoły czy przedszkola, to jest gotów jechać, po prostu wyjść z pracy, jechać przez całe miasto, żeby te kanapki czy też śniadanie gdzieś tam dowieść. Jeśli dziecko, nie wiem, dajmy na to, nie ma ochoty, żeby jeść obiad, to ten rodzic bardzo naciska na to, żeby jednak zjadło, gdzieś tam przekupuje to swoje dziecko różnymi deserami, czasem nawet pieniędzmi i tak dalej, i tak dalej. I teraz dlaczego to jest takie negatywne zjawisko? No, żebyśmy się źle nie zrozumieli. Oczywiście nie ma nic złego w tym, że rodzic przygotuje swojemu dziecku kanapki, prawda? Ale jeżeli się tutaj przesadzi, jeśli to pójdzie zbyt daleko i dajmy na to, dojdzie do tego, że dziecko ma 10 lat, a w życiu nie zrobiło sobie kanapki, czyli de facto nie potrafi kanapki zrobić, nie ma takiego doświadczenia, no to efekt jest taki, że to dziecko jest niesamodzielne. I nie ma tutaj znaczenia to, że ten rodzic miał dobre intencje, że chciał właśnie pomóc w ten sposób swojemu maluchowi, czy gdzieś tam Po prostu doszedł do wniosku, że taka jest jego rola jako rodzica. No w ten sposób no, ogranicza się po prostu rozwój dziecka, tak? I robiąc z rzeczy, które nie są tak naprawdę ważne, nadając im jakby no, taką przesadnie dużą rangę, no czyli właśnie z takiej sytuacji, że dziecko nie zabrało gdzieś tam ze sobą kanapki, no trudno, nie zabrało i tyle, świat się nie zawali, a ten rodzic zaczyna właśnie wydziwiać, kombinować, zaniedbywać jakieś tam swoje obowiązki tylko po to, żeby tą kanapkę dowieść, no to również jest taki właśnie nieprawidłowy przekaz. No dlaczego, tak? Po pierwsze jest to robienie z igły widły i robienie z rzeczy nieistotnej czegoś bardzo ważnego, czegoś bardzo istotnego. No i takie dziecko nie ma możliwości, żeby nauczyć się tutaj takiej samodzielności, żeby najnormalniej w świecie mówiąc trochę się ogarnąć i pamiętać o tym, że jeżeli chcę gdzieś tam w szkole, przedszkolu, na jakiejś wycieczce mieć kanapkę, no to muszę tą kanapkę sobie przygotować i ze sobą po prostu zabrać. No mogę Wam tutaj opowiedzieć o takiej sytuacji, tak, do czego może to doprowadzić w późniejszym wieku, tak, w przypadku już nie dziecka, bo 15-latka. Tak, właśnie była taka sytuacja, że mama zawsze przygotowywała śniadanie, tak, i później no, nastąpił taki moment, że syn przyszedł i powiedział tej mamie: ale mamo, ja widzę, że ty jesteś taka zmęczona rano, zagoniona, że ty nie musisz mi tych kanapek gdzieś tam przygotowywać. No i mama się tutaj bardzo ucieszyła, bo jej się wydawało, że właśnie dziecko tutaj zrozumiało i chce jej jakoś ulżyć. No po czym dziecko dodało, że no przecież ty możesz mi te kanapki wieczorem przygotować. Tak? I ten syn totalnie nie rozumiał po prostu tak tego, że to nie jest tak, że cała rzeczywistość, że cały świat się kręci wokół niego, no ale to, że tego nie rozumiał, no było właśnie efektem postępowania tej jego matki. Nie wzięło się to znikąd, tak? Rodzice helikoptery nie dają takiego luzu, właśnie tłamszą te swoje dzieci. No jeśli dajmy na to dziecko odmawia jedzenia obiadu, po prostu mówi, że nie chce, nie ma ochoty, no to nic wielkiego się nie dzieje. Niech po prostu nie siada do stołu albo niech wstanie po prostu od stołu i pójdzie się zająć sobą, niech pójdzie się pobawić. Tutaj takie naleganie na to, no to znowu jest taki po prostu niezdrowy przekaz, taki niezdrowy nacisk na dziecko, nie wiadomo tak właściwie w jakim celu. W jakiej innej sytuacji może się to objawić? No jeżeli dziecko nie ma absolutnie żadnych obowiązków, bo mama i tato wszystko za nie robią, no to kiedy ono pojedzie, dajmy na to gdzieś tam, nie wiem, nocować u jakiejś swojej cioci, pojedzie na jakąś wycieczkę, nie wiem, zieloną szkołę, no to efekt będzie taki, że ono sobie tam totalnie nie poradzi, będzie zagubione, będzie odrzucone przez rówieśników, narażone na śmieszność, zgubi się, nie będzie się potrafiło w ogóle odnaleźć, bo będzie tak skrajnie niesamodzielne, tak? Czyli coś, co teoretycznie wcześniej było takim miłym ukłonem w stronę dziecka, że tutaj pomogę, wyręczę, no później odbija mu się po prostu czkawką, tak? No bo kiedy dziecko jest postawione w sytuacji, że już wymaga się od niego, żeby coś umiało zrobić, żeby się w jakiś sposób ogarnęło, ono po prostu tego nie potrafi, bo nie ma tego typu doświadczeń, bo nigdy po prostu nie musiało. Co jeszcze? No rodzic helikopter to jest, dajmy na to, rodzic, który cały czas kontroluje proces nauki swojego dziecka. I znowu nie ma nic złego w tym, żeby gdzieś tam w jakiś ogólny sposób kontrolować, czy dziecko wypełnia swoje obowiązki szkolne, czy nie, żeby je przepytać, czy podpowiedzieć mu, w jaki sposób się uczyć. Oczywiście, że nie ma w tym nic złego. No ale jeśli się tutaj przesadzi, jeśli jest się takim rodzicem, który po prostu zna na pamięć wszystkie oceny swojego dziecka, gdzieś tam nieustannie siedzi i pomaga mu odrabiać zadania domowe, tak? Raz w tygodniu gdzieś tam rozmawia osobiście z jego nauczycielami i tak dalej, i tak dalej, no to to jest zjawisko negatywne, tak? To jest bardzo szkodliwe. Dlaczego? No bo to dziecko, poza znowu tym, że będzie miało takie poczucie przytłoczenia, że ktoś nad nim ciągle wisi, tak? To po prostu będzie dyskomfort u niego wywoływało, no to efekt będzie taki, że ono nigdy nie przyjmie odpowiedzialności takiej na siebie, że to tak naprawdę jego edukacja to jest jego życie, jego sprawa, że ono się musi o to troszczyć, no bo jeśli zawsze mamie albo tacie bardziej zależało niż jemu, no to skończy się w taki sposób, że okej, przez ileś tam lat rodzice, którzy są właśnie takimi helikopterami, będą to swoje dziecko pilnowali, ale to będzie wszystko na siłę, bo ono nie będzie się garnęło do tej nauki, a później jak już tylko ta ich kontrola odejdzie, kiedy to dziecko stanie się po prostu dorosłe, no to tak naprawdę porzuci edukację, tak? No dzieci, które były tak przymuszane i kontrolowane, to generalnie nie są dzieci, które gdzieś tam z uśmiechem na usta idą na studia i chcą się generalnie tutaj w takiej sferze swojej, powiedzmy, naukowej rozwijać, tak? Dlatego, że zawsze było to coś, co było im narzucone z zewnątrz, że przez to, że byli tak bardzo kontrolowani, no nigdy nie wyrobili w sobie takiej potrzeby zatroszczenia się o to, która wynikałaby gdzieś tam z wewnątrz, ze środka. Tak, więc no bardzo często właśnie jak rodzice gdzieś tam zgłaszają się do mnie na konsultacje, pytają mnie o poradę, ja bardzo często radzę im właśnie, kiedy jest problem z nauką ich dziecka, bardzo często radzę im, żeby zrobili coś totalnie dla nich paradoksalnego, to znaczy właśnie odpuścili, po prostu powiedzieli, że okej, no mamy takie wymagania, żeby na takim czy takim stopniu sobie z nauką radziło, ale nie będziemy codziennie zaglądać do książek, nie będziemy przepytywać przed każdym sprawdzianem, że po prostu ty musisz sobie, dziecko, w jakiś sposób to ogarnąć. I owszem, bardzo często następuje taki moment zderzenia się ze ścianą, że te oceny dziecka, czy to jak sobie radzi w szkole, po prostu no, leci gdzieś tam gwałtownie na pysk, no ale później to dziecko się samo podnosi, właśnie przyjmuje tą odpowiedzialność. A jeśli takie wycofanie rodziców nigdy nie nastąpi, no to to dziecko również nigdy nie nauczy się brać odpowiedzialności za swoje czyny, czy po prostu za swoje życie, tak?
Rodzice, którzy są właśnie tak przesadnie, skrajnie nadopiekuńczy, próbują gdzieś tam na siłę dobierać znajomych swojemu dziecku, bo oni by tak bardzo chcieli, żeby ich synek czy córka się kumplowali, nie wiem, z osobą w klasie, która ma najlepsze oceny, czy jakąś tam najlepszą renomę, a to całkowicie tak nie działa, bo nie da się przyjaźni jakichś takich czy znajomości budować po prostu na siłę. No i z tego wynikają tylko i wyłącznie konflikty. No to jest coś, co po prostu już na samym początku było skazane na porażkę. To jest patologiczne, niezdrowe po prostu wtrącanie się rodziców w nie ich sprawy. Drodzy rodzice, dajcie do jasnej cholery żyć tym swoim dzieciom, tak? Pozwólcie im mieć swoje życie i nie ma to znaczenia, że twoje dziecko ma 5, 6 czy 7 lat. Ono również ma prawo, no w jakimś oczywiście zakresie, tak? No bo wiadomo, że kilkulatek to nie jest w pełni samodzielna osoba, tak? Ale pamiętajcie, no chodzi o to, żeby nie wpadać tutaj w skrajności, tak? No po prostu trzeba zostawić dziecku przestrzeń do jakiegoś prawidłowego, czy też zdrowego rozwoju. Tak? Jeśli, nie wiem, rodzice, dajmy na to, szkoła jest 300 metrów od domu i rodzice po prostu zawsze na siłę wręcz próbują uszczęśliwić to swoje dziecko, podwożąc je do tej szkoły, gdzieś tam przerywają w połowie swoje ważne zajęcia, żeby tylko dziecko zawieźć, odwieźć, mimo że ono mogłoby bez problemu tam podejść i się ogarnąć, mimo że tak naprawdę nie chce być zawiezione, tak? Robią to na siłę. Robią to po prostu na siłę. I z jednej strony, no może to dziecko miało po prostu ochotę się tam przejść, bo się, nie wiem, <laughs> umówiło z kolegami, koleżankami, że pójdą razem, tak? A z drugiej strony ci rodzice pokazują dziecku, tak, robią teoretycznie coś dobrego, coś fajnego, znowu ukłon w stronę dziecka, no ale tak naprawdę dają mu taki przekaz, że świat to jest jakieś strasznie złe i niebezpieczne miejsce, bo po prostu zanim ty przejdziesz te 300 czy 400 metrów do szkoły, to gdzieś to już po prostu cię ktoś napadnie, porwie, zgwałci, zabije, nie wiadomo co się wydarzy. A zrozum, że nic wielkiego się nie dzieje i że dziecko powinno sobie samo tak gdzieś tam po prostu dreptać, jak ma parę metrów i jakby jest to coś, co się przekłada na jego samodzielność, więc powinno to robić, a ty jako, no, a rodzice nie powinni generalnie tego ograniczać, no bo jaki to ma sens? Gdzie jeszcze się to może objawiać? Rodzic helikopter niemal cały swój wolny czas może spędzać po prostu z dzieckiem, bawić się z nim, albo też po prostu narzucać dziecku, jak ma spędzać czas, jak ma się bawić.
Oczywiście w myśl tego, żeby tutaj kierować je na coś takiego, żeby bawiło się w taki sposób, który maksymalnie je rozwinie. No i to jest bardzo złe, no bo dziecko też musi być po prostu dzieckiem i nie może mieć cały czas nad sobą takiej presji tego wyścigu szczurów, że tutaj po prostu każda rzecz, jaką wykonuje, to się ma na nie wiadomo jakie efekty przekładać, tak? Zrozum, że dziecko nie może dostawać od swoich rodziców, dajmy na to, tylko zabawek, które mają 500 w ogóle jakichś atestów i są certyfikowane jako niesamowicie rozwijające zdolności intelektualne. Tak, że dziecko musi się bawić też tymi zabawkami, na które ma po prostu ochotę, które sprawią mu frajdę, tak? Musi wziąć tego kijaka i iść gdzieś tam po prostu naparzać pokrzywy, tak? Czy po prostu zbudować sobie zamek w piaskownicy, robić takie najnormalniejsze, najzwyklejsze rzeczy, a nie tylko ustawiane pod to, żeby po prostu właśnie wygrać jakiś wyścig szczurów w przyszłości. No a jeśli mama czy tata cały swój czas spędzają z dzieckiem, ciągle się z nim bawią, no to znowu można powiedzieć na pierwszy rzut oka, że to jest fajnie, że się interesują dzieckiem, dbają o jego rozwój. No jasne, to jest ważne, żeby rodzice spędzali czas ze swoim dzieckiem i się z nim bawili, ale jak ze wszystkim tutaj po prostu można przesadzić, można przegiąć. Bo jak się przeholuje, no to to dziecko nie będzie w ogóle umiało bawić się samodzielnie, nie będzie w ogóle umiało się sobą zająć, kiedy zostanie same, nie będzie umiało w ogóle inicjować różnych aktywności. No i później jak pójdzie między ludzi do szkoły czy do przedszkola, nie będzie umiało wykombinować samo żadnej zabawy, no to będzie niezbyt takim, no, nie, będzie jakimś nieciekawym z punktu widzenia takiej towarzyskości, tak, partnera do zabawy. No czyli negatywnie się to odbije na jego życiu, na jego relacjach z rówieśnikami kiedyś tam w przyszłości. No a znowu taki rodzic, który wyrobi w dziecku taki nawyk, że ono cały czas ma być przez niego zajęte, no to nie zazna tak naprawdę spokoju i wypali się jako rodzic i nie będzie się cieszył tym swoim rodzicielstwem, tylko będzie to bardzo, bardzo szybko dojdzie do sytuacji, kiedy to jest robione na siłę. Tak więc pamiętaj, no we wszystkim tutaj trzeba zachować jakieś takie złote proporcje, szukać złotego środka, zachować po prostu umiar. Bo często jest tak, że tutaj właśnie ci rodzice, mimo że oni są ciągle, że jest ich pełno, tak, i myślą, że to jest takie dobre, takie fajne, no to niestety, ale to jest typowe pójście na ilość, a nie na jakość. Oni bardzo często mają właśnie złe relacje ze swoimi dziećmi, tak, nie są tak zżyci, jakby być mogli, czy być powinni. No bo, no właśnie, tak, no bo po prostu oni wywierają cały czas jakiś taki nacisk, presję, wtrącają nos w nie swoje sprawy, no i efekt jest taki, że dziecko po prostu od tego, ucieka. I to może, tak, taka zła nadopiekuńczość może pójść w kilku kierunkach, ale każdy tak naprawdę jest tragiczny w skutkach. No bo co się może wydarzyć? No może być tak, że to dziecko po prostu gdzieś tam się temu podda, no i wyrośnie właśnie na taką niesamodzielną fajtłapę, która całkowicie nie ogarnia życia, relacji z ludźmi, po prostu całkowicie sobie nie radzi, bo zawsze wszystko robili rodzice, i tyle. Może to iść w takim kierunku, że dziecko będzie właśnie sfrustrowane tym, że rodzice się ciągle w coś wtryniają, no i po prostu będzie od nich uciekało, tak? Nie będzie chciało tego pogłębiania więzi, będzie się czuło przytłoczone, tak? No i to są te dzieciaki, które po prostu zrywają kontakt ze swoimi rodzicami w momencie, kiedy kończą 18 lat. No też jest coś, czego myślę, no nie chcesz, tak? Nie życzysz sobie. No generalnie to może iść w takim kierunku, że te dzieciaki będą po prostu bardzo zbuntowane, tak? Że to będzie rodziło w nich taki ciągły, permanentny, nieustanny bunt, będą się wykłócały ze swoimi rodzicami, no i pójdzie to na przykład w takim kierunku, że będą całkowicie ignorować polecenia swoich rodziców. I powiem więcej, jeżeli ten temat Cię interesuje, jeżeli masz być może w swoim domu taki problem, nawet wynikający z czego innego niż z bycia rodzicem helikopterem, że Twoje dziecko po prostu Cię ignoruje ostentacyjnie, nie słucha Cię, kiedy coś do niego mówisz, albo po prostu tego nie robi, albo wręcz zatyka uszy, czy gdzieś tam patrzy w sufit, to zapraszam Cię na bezpłatne szkolenie przez internet, które poprowadzę już dzisiaj o godzinie 21 i właśnie będę na nim opowiadał, jak od A do Z w sposób trwały i skuteczny rozwiązać problem ignorowania rodzica przez dziecko. Jeśli chcesz wziąć w nim udział, zapisz się koniecznie teraz, zarezerwuj swoje miejsce. Wystarczy, że klikniesz link, który znajduje się pod tym materiałem wideo, zostawisz mi tam swoje imię, adres e-mail, kliknijsz przycisk, żeby to wysłać. No i ja niebawem odeślę Ci właśnie zaproszenie wraz z linkiem do wirtualnego pokoju konferencyjnego. Lepiej się pośpiesz, bo tak jak mówię, no to szkolenie będzie już dzisiaj o godzinie 21. Nawet jak nie dasz rady być na tym szkoleniu, i tak się zapisz, bo za tydzień będę prowadził podobne szkolenie, na którym będę opowiadał o tym, jak radzić sobie z agresywnymi zachowaniami dziecka, więc również zapisz się poprzez ten sam link, poprzez stronę metodywychowawcze.pl, do czego bardzo, ale to bardzo serdecznie Cię zapraszam. Tak? I generalnie, jeżeli jakby masz takie poczucie, no ja tutaj chcę Cię w tym wideo namówić do tego, żeby po prostu tak troszkę usiąść i zastanowić się, czy nie przesadzasz właśnie w wielu aspektach, tak? Czy z jednej strony nie wymagasz za mało od swojego dziecka, no bo pamiętaj, jakby mechanizm jest taki, że jeżeli rodzice coś za dziecko wiecznie robią i w ogóle nie wymagają, to ono nie wpadnie nagle na to, żeby wziąć tutaj jakiś dodatkowy ciężar na siebie, żeby zacząć coś tam po prostu robić. No i właśnie efekt będzie taki, że ono będzie miało mniej zdolności czy kompetencji niż mieć powinno. No tak jak to na samym początku powiedziałem na bardzo prostym i banalnym przykładzie, czy to dziecko będzie umiało sobie zrobić kanapkę, czy też nie będzie umiało sobie zrobić kanapki. No i to tak naprawdę ma gdzieś tam odniesienia do tak naprawdę wszystkich sfer czy aspektów życia. Jeżeli podoba Ci się to, co mówię, jeżeli chcesz, żebym kręcił więcej tego typu filmików z poradami, Kliknij łapkę w górę, udostępnij to, napisz jakikolwiek komentarz. W ten sposób będzie to takie podziękowanie dla mnie za to, że dla Ciebie te filmy nagrywam. Pomożesz mi dotrzeć do większej liczby rodziców. No i generalnie będzie to właśnie takie podziękowanie dla mnie, więc proszę Cię, zrób to, to jest dokładnie 10 sekund Twojego czasu. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, również to zrób, żeby być właśnie na bieżąco z tymi materiałami, które będę tutaj umieszczał. Jeżeli masz jakąś propozycję czy sugestię, jakąś rzecz, o której chcesz posłuchać w następnym materiale wideo, również napisz to w komentarzu. Ja robię tak, że później czytam te komentarze, no i ta sugestia, która się powtarza najczęściej, jest po prostu przeze mnie realizowana. Dzięki za wysłuchanie mnie dzisiaj i do zobaczenia już niebawem. Cześć!